Witam Cię bardzo serdecznie, Robert Oliński z tej strony się kłania. Witam na następnym i kolejnym wpisie na moim blogu. Dzisiaj będzie o prawie przyczyny i skutku. Jak wiesz, nie ma tak naprawdę skutku bez przyczyny. Wszystko się gdzieś zaczyna, wszystko się gdzieś kończy. I aby osiągnąć pewnego rodzaju skutek, musimy, no właśnie, zapoczątkować ten skutek w postaci czynów, prawda, przemyśleń, w postaci różnego rodzaju działań, które doprowadzą nas właśnie do określonego przez nas celu, ponieważ prawda jest taka, że jeśli robimy, powiedzmy, czynności A, to one nas doprowadzą do efektu A. Nie ma nigdy tak, że robimy A, wyjdzie nam B, ponieważ no, jeśli tak się dzieje, to tak naprawdę zaszły jakieś po drodze, nie wiem, takie rzeczy, których nie kontrolujemy albo które po prostu zostały przez nas źle pokierowane. Dlaczego tutaj mówię o prawie przyczyny, prawie przyczyny i skutku? Ponieważ bardzo wiele osób tak naprawdę, na pewno możesz to stwierdzić wokół siebie również, myśli sobie o kimś tam, a bo ten człowiek to, prawda, tyle osiągnął, ten człowiek to tyle ma, ten człowiek to jeździ takim samochodem, a ten człowiek ma taką willę. Tylko że tak naprawdę oni widzą tylko sam efekt, czyli sam skutek. Bardzo często niestety nie widzą tego, że te osoby bardzo ciężko pracowały na te swoje właśnie, nazwijmy to osiągnięcia, akurat wymieniłem te materialne. I to właśnie tak jest, że w naszym społeczeństwie jakieś są takie zakorzenione, dziwne, nie wiem, dziwne, utarte schematy myślowe, że jak ktoś ma dużo albo że ktoś ma piękne, tak jak wspomniałem, samochód, dom i żyje mu się dostatnio, to na pewno jest złodziej albo kombinator. No prawda jest taka, że wielu, wielu ludzi bardzo, bardzo ciężko pracuje na to, co ma, albo może nie ciężko, a bardzo często mądrze, ponieważ zgodzisz się na pewno ze mną, że z ciężkiej pracy rąk, dwóch rąk, tak naprawdę wiele osiągnąć, aż tak wiele osiągnąć nie można, ponieważ jesteśmy ograniczeni tak naprawdę tylko właśnie tym, co sami wytworzymy. I oczywiście tutaj musimy wziąć pod uwagę różne, różne możliwości, które można wykorzystać w kreowaniu oczywiście dobrobytu, bogactwa i tak dalej. Są to różnego rodzaju możliwości, ja o tym tutaj nie będę mówił. Natomiast wracając do tego prawa przyczyny i skutku, odnalazłem kiedyś bardzo, bardzo mądry cytat. Bardzo mądry cytat, który ma już kilka tysięcy lat. Cytat z Talmudu. Może wiesz, że Talmud jest to tłumaczenie do Tory, a Tora, wiadomo, księga, znaczy święta księga żydowska, Tak jak dla nas Biblia. Oczywiście nie nawracam Cię tu <laughs> na żadną religię, bo to nie o to chodzi. Natomiast jest to bardzo, bardzo, bardzo mądry cytat, który jak bardzo pięknie wpisuje się właśnie w prawo przyczyny i skutku, co doprowadza nas do pewnych tak naprawdę rzeczy w życiu. I teraz zacytuję Ci to, co jest napisane w Talmudzie. Zważaj na swoje myśli, gdyż przemienią się w słowa. Zważaj na swoje słowa, gdyż przemienią się w czyny. Zważaj na swoje czyny, gdyż przemienią się w nawyki. Zważaj na swoje nawyki, gdyż przemienią się w twój charakter. Zważaj na swój charakter, gdyż on będzie twoim losem. Piękne, prawda? Te słowa były napisane kilka tysięcy lat temu, ale jakże są aktualne i dzisiaj. Jakże są aktualne dzisiaj, ponieważ w tym zapędzeniu bardzo często, prawda, i pracy zawodowej, etatowej, w tym, że mamy swoje firmy, zapominamy o tym, że tak naprawdę poprzez właśnie swoje myśli, swoje nawyki, swoje czyny kreujemy wszystko to, co później objawia się w naszej rzeczywistości, ponieważ wszystko to, co my robimy, składa się na nasz charakter. Jeśli ten charakter będzie prawy, jeśli ten charakter będzie uczciwy, jeśli ten charakter, prawda, będzie spełniał wszystkie warunki do tego, żeby ten sukces osiągnąć, czyli sukces, a co za tym idzie, żebyśmy mieli efekty w życiu takie, których potrzebujemy, musimy spełnić podstawowe warunki, a przede wszystkim zacząć tak naprawdę od swoich myśli, od tego, jak mówimy, co mówimy, do kogo mówimy, w jaki sposób mówimy, prawda? Jakie mamy nawyki, ponieważ nawyki to jest nic innego jak pewna czynność powtarzana ciągle. I prawda jest następująca, żeby osiągnąć pożądany skutek, te nawyki muszą być też konkretnie pożądane i dobre i pasujące do danego skutku, który chcemy osiągnąć, ponieważ prawda jest taka, że łatwe nawyki, może inaczej, pewnego rodzaju nawyki, które nam szkodzą, bardzo łatwo wprogramować sobie do swojej podświadomości i je jakby realizować w życiu. One są bardzo łatwe do zaprogramowania, natomiast bardzo często przeszkadzają nam po prostu w naszym życiu. I tak to właśnie jest. Natomiast nawyki, które kreują nam życie naszych marzeń, bardzo często, bardzo trudno, prawda, je zaimplikować w naszą podświadomość i je po prostu, że tak powiem, świadomie wykonywać na początku, aby później mogły przejść w tą fazę nieświadomego działania. Natomiast bardzo ciężko te pożądane nawyki, bardzo często ciężko je, że tak powiem, zaabsorbować, prawda, w swoje ja, natomiast później bardzo, bardzo łatwo nam, że tak powiem, bardzo ułatwiają nam życie. I to o to chodzi. Czyli generalnie dzisiejsze przesłanie tego <laughs> krótkiego wideo było takie, że jakość myślenia równa się jakość życia, ponieważ prawo przyczyny i skutku mówi jedno, to tak naprawdę co kreujesz, to jak myślisz, jak się zachowujesz, To będziesz kreować, prawda, czy kreowała w swoim życiu dalej, ponieważ nie ma tak, że przyczyna jest różna, no może inaczej, skutek jest różny od przyczyny. Zawsze jest tak, że jest to jedno z drugim powiązane. I jest wiele książek na ten temat, wiele książek już napisano, wiele, wiele, że tak powiem, dróg prowadzi do tego, żeby osiągnąć to skupienie umysłu, żeby osiągnąć to skupienie myśli na czymś pożądanym, ponieważ musimy pamiętać tutaj o pewnej koncentracji. Jeśli koncentrujemy swój umysł, jeśli koncentrujemy swoje siły wewnętrzne na czymś, co chcemy osiągnąć i nie jesteśmy rozpraszani, ponieważ jak wiesz, umysł nasz bardzo często lata sobie sam i tak naprawdę nie jest kontrolowany przez nas, przez naszą wyższą świadomość, to wówczas tak naprawdę dzieją się rzeczy niepożądane, ponieważ umysł niekontrolowany, umysłu niekontrolowanego można porównać tak naprawdę do konia. Umysł niekontrolowany, czyli tak można powiedzieć też powiązany z emocjami, ponieważ bardzo często ludzie reagują emocjonalnie na wiele rzeczy, jak wiesz, to porównajmy go do konia, czyli jedzie koń, zaprzęgnięty do niego jest wóz, jest woźnica. I teraz koń to są te niekontrolowane, prawda, te emocje niekontrolowane, ten taki umysł niekontrolowany, a woźnica to jesteś ty. To jesteś ty, czyli to swoje wyższe ja, ta wyższa świadomość, która chce osiągnąć pewien cel. I w tym momencie jak to się dzieje, że ten umysł, prawda, sobie tak lata i się dzieją rzeczy, których prawie że nie kontrolujesz, albo poddajesz się kontroli innym ludziom, poddajesz się kontroli twoim emocjom, prawda, i wybuchasz czasami, czasami jesteś zły, zła i tak dalej. A więc to chodzi o to, że to tak wygląda, jakby woźnica jechał i ten wóz był zaprzęgnięty w tego konia, prawda, ale woźnica usnął. I wówczas tak naprawdę nie kontrolujesz tego, co się z tobą dzieje, nie kontrolujesz tego, jak twoje życie wygląda. Po prostu ty śpisz. Ty śpisz i ten koń tak naprawdę idzie sobie tam, gdzie chce. A wiadomo, gdzie pójdzie koń. Koń pójdzie tam, gdzie jest mu lżej. Gdzie ma lżejszą drogę, gdzie ma szybciej, prawda? Gdzie ma bardzo często na skróty. Tak, właśnie tam koń poprowadzi, ponieważ koń nie myśli, koń się tylko tak naprawdę zapatruje na to, gdzie jest łatwiej. Jeśli ty teraz zaczniesz myśleć, ale w sposób kontrolowany i w sposób świadomy i skoncentrujesz się na tym, co tak naprawdę chcesz w życiu osiągnąć, prawda? Bądź do czego dążysz, bo to jest bardzo ważne i istotne. Masz te cele i wytyczone drogi i kroki do tego, do osiągnięcia tego celu, to wówczas ten woźnica się budzi. <laughs> Ten woźnica się budzi, bierze te lejce, prawda, czy wodze, no wodze to są raczej jak się wierzchem jedzie. Bierze te lejce, prawda, I wówczas zaczyna tego konia kontrolować. I oczywiście emocje nam są bardzo potrzebne. Nasz umysł, który wariuje bardzo często, jest nam bardzo potrzebny. Ktoś nazwał kiedyś, jakiś bardzo mądry człowiek napisał książkę na temat umysłu, Małpi umysł, ponieważ niekontrolowany zachowuje się jak małpa. Skacze z drzewa na drzewo, tak naprawdę rządzi się właśnie emocjami, chuciami bardzo często, czyli żyjemy nieświadomie. Ale jak ten, tak jak wspomniałem, jak ten woźnica się obudzi, weźmie ten bat, weźmie tę lejce, po prostu i zepnie tego konia, że tak powiem, to wówczas ten koń zacznie podążać w kierunku świadomie przez ciebie obranym. Czyli wówczas tak naprawdę, kiedy ta koncentracja zacznie być, powiedzmy, ukierunkowana na to, czego chcesz w życiu i co chcesz konkretnie osiągnąć i masz kroki do osiągnięcia tego, to wówczas zaczynają się dziać tak naprawdę krok po kroku pewnego rodzaju, jakby to nazwać, małe cuda, małe cudeńka, które cię prowadzą dalej, dalej i dalej. Oczywiście cały czas trzeba sobie wyznaczać cele, cały czas trzeba dążyć do swoich celów, ponieważ jeśli jeden osiągniemy, to pojawia się następny. I ktoś kiedyś bardzo mądry powiedział, że nie cel sam w sobie jest tak naprawdę spełnieniem człowieka, ale droga, którą pokonujesz do tego celu i nauka, którą wyciągniesz z tej drogi, jest właśnie to, jest tym, co kształtuje ciebie jako osobę, ciebie jako jednostkę, ciebie jako wartościowego człowieka. I to właśnie ta droga to powoduje. A cel osiągnięty nagle staje się tak naprawdę mniej ważny, bo już masz następny. I o to chodzi, to jest rozwój. Rozwój jest to postęp. Jeśli nie byłoby rozwoju, to tak naprawdę zatrzymujemy się w miejscu. Jeśli zatrzymujemy się w miejscu, to co się może wydarzyć? Tak naprawdę następuje stagnacja, następuje cofnięcie się. Ponieważ jak sam wiesz, czy sama wiesz, jeśli jest źródło i woda przepływa z wielką prędkością, to jest w niej życie. Dlaczego? Ponieważ woda płynie, jest dobrze natleniona, dobrze odżywiona, są różnego rodzaju rośliny, które czerpią z tego tlenu, są ryby i są różnego rodzaju żyjątka. Natomiast teraz weź sobie pod uwagę taką zastałą wodę, powiedzmy jakieś mini jeziorko, małą, nie wiem, mały zbiornik wodny, gdzie woda stoi, nie ma wpływu, nie ma wypływu. Co się wówczas stanie? Oczywiście na początku są i rośliny, i rybki, i wszystko, co tam może być, ale po pewnym momencie, ponieważ brak ruchu, brak energii, brak tworzenia, prawda? Zaczyna się to bajoro robić z tego. Tak naprawdę, że woda nie jest natleniona, brakuje tlenu, brakuje energii, nagle zaczyna wszystko gnić.
I wówczas zaczyna się tak naprawdę jakby dewastacja tego środowiska naturalnego i to ten obszar wodny przestaje żyć. Tak samo dzieje się z człowiekiem. Jeśli człowiek nie podąża w kierunku, który sobie obrał, jeśli nie podąża w kierunku kreatywnym, który może go wzmocnić i jakby wydobyć z niego to, co najlepsze, to zaczyna się stagnacja. Zobacz wokół siebie, jest taka masa osób, które chodzą do pracy, której nie lubią, robią to, czego nie kochają, z ludźmi, których no, szanują tak, bo muszą, jeżdżą samochodami, którymi nie chcą jeździć i tak naprawdę uważają, że to wszystko dlatego, że bo coś się tam stało. No tak, tak stało się, ponieważ oni tak naprawdę nie wiedzą, do czego chcą dążyć, co chcą osiągnąć w tym życiu. To jak ma to się samo stać? Nic się nie stanie. Jeśli jest taka przyczyna, to taki będzie i skutek. Także, żeby kreować życie swoich marzeń, musimy wiedzieć, co chcemy robić. Oczywiście na początku nie będzie to łatwe i nikt nie powiedział, że to jest łatwe, bo łatwe to tak naprawdę jakby no nie wiem co jest. Przyjście na świat też niekoniecznie, prawda, bo każda mama musi urodzić. Natomiast na pewno warto zastanowić się nad swoim tym twórczym myśleniem i wytyczyć sobie ten cel, wytyczyć sobie cele, wytyczyć sobie kroki, drobne kroki do osiągnięcia tego celu, ponieważ prawo przyczyny i skutku jest niebłagane, ono zawsze działa, to co włożymy, to wyjmiemy, prawda? W Biblii nawet było powiedziane już bardzo dawno temu, bardzo, bardzo mądry cytat: to co zasiejesz, to i żąć będziesz. I nie ma inaczej. Na tym poprzestanę. Dziękuję Ci serdecznie za Twój czas, dziękuję za obejrzenie tego krótkiego wideo. Oczywiście zapraszam ponownie na mojego bloga robertoliński.pl. Bardzo, bardzo, bardzo będę wdzięczny za komentarz, który teraz pozostaw poniżej. Podziel się ze mną swoją opinią na temat tego wideo. Oczywiście zostaw komentarz, wszystkie komentarze czytam i za wszystkie jestem bardzo serdecznie dziękuję, bo to jest niesamowite otrzymywać taki feedback, prawda, od każdego. No i cóż, zapraszam po raz kolejny, dziękuję Ci serdecznie, życzę miłego dnia, pozdrawiam, do zobaczenia. Robert Oliński się kłania.